Witajcie towarzysze, z tej strony ja, wasz kochany Marszałek Daniel, to jest kolejny odcinek z naszej kochanej serii Polak, Węgier, dwa bratanki. Ze mną jest oczywiście generał Bartosz.
A witam serdecznie naszych kochanych widzów i kochanego marszałka.
Jak dobrze pamiętacie, moi drodzy towarzysze, w poprzednim odcineczku mieliśmy wielką wojnę z Austrią, która zakończyła się oczywiście jak zawsze sukcesem, znaczy no jak zawsze tak, teraz tak, ale kiedyś tak nie było, towarzysze. Jak pamiętam...
Ciekawostka tylko taka szybka dla pana. Anglia jest obrońcą wiary katolickiej.
O, jest niepodległa? O tak, niepodległa, jak dobrze.
Tak.
A to chyba nadal jest wojna o niepodległość.
Taka miła ciekawostka dla pana.
Tak, to jest nadal wojna o niepodległość. Z tego co widzę.
Najprawdopodobniej.
A Wielka Brytania ma które miejsce? Piąte. Ej, to dobrze nawet idzie. A Aragon jest tutaj w ogóle gdzieś? A nie ma. To wiele wyjaśnia. I to, że jest też niszczony przez Maroko.
Hmm. No to też dużo wyjaśnia.
Dokładnie, więc tak. Na początku skoruję sobie może Konstantynopol, chociaż chciałbym sobie tą kolejną technologię wziąć. Ile brakuje mi tu punkcików? Brakuje mi tu, no tak, sto trzydzieści jeden punkcików do dyplomatycznych. Co bym musiał tu zrobić? Macie tu tyle. I nadal nie chcecie mi tego dać. O, teraz dostanę bardzo ładne punkciki. I, i mam teraz trzydzieści pięć punkcików, a mam...
Nie, Czechy, nie oddam wam niezdobytego terytorium.
<clears throat> No, lepiej nie.
Nie wiem skąd, nie wiem skąd mają takie dziwne pomysły.
Coś się pomyliło im po prostu, coś im się pomyliło.
To prawda.
Ile mój król ma lat, jeśli chodzi o następcę? Jakoś... A, czterdzieści sześć. Kurczę, mógłby w sumie ten dyktator Andres piąty w końcu skapitulować, nie skapitulować, tylko abdykować.
No, nie jest to najmądrzejsza osoba, ma też pięćdziesiąt jeden lat, no. Powinien pomyśleć o monarchii i przyszłości.
Chyba, chyba, chyba zostanie generałem.
Mm.
<laughs> Mój nowy generale.
To, to dobry pomysł. Na pewno będzie idealnym generałem.
Dokładnie, ma staty jeden. I chyba będzie drillował armię. Jakby się coś niechcący zdarzyło, to nie wiem skąd.
Jakby tak przypadkiem działo strzeliło.
Dokładnie. Nie wiem, jakby to się stało, ale jakoś by to się stało na pewno.
No, czasami się tak zdarza, no co zrobić?
Na manufaktury. To na pewno sobie zbudujemy w tym miejscu.
U mnie powstaje ich tyle, że Jezus Maria.
<clears throat> Ja jednak patrzę na te opłacalne manufaktury, no bo jednak...
No, buduję od zero pół, więc tak.
No, a no chyba, że tak. No, ja teraz...
I, i buduję ich dziesięć, więc jestem very happy.
Myślę, że chyba teraz ja wezmę ideę administracyjne albo dyplomatyczne. Jedno z dwóch.
No a właśnie nie wiem jakie. Znaczy teraz będę brać wojskowe, a potem ostatnie już nie wiem jakie wezmę jeszcze.
Właśnie teraz to w sumie jestem tak w miarę potężny. Znaczy no potężny, no są potężniejsze jednostki, ale jednak jesteśmy tak w miarę potężni, że
Widzę, że mamy ten sam poziom typ y, technologiczny co Otomanie. Jesteśmy czołówką światową.
no to dobrze, o to nam chodzi.
Wiem.
Kastylia to jest jakiś w ogóle syf teraz. Kiedyś to był piękny kraj, a teraz to nie wiem. Chyba,
Znaczy nie wiem, co tam się popsuło, no ale dużo widzę.
chyba zostanie moim papetem.
Hmm.
Bo z tego co pamiętam, to mogę mieć chyba więcej papetów po tych moich ideach.
Ekskapadach, proszę pana, ekskapadach pańskich.
Mafia Influence. E, będzie później, ale tak. Będzie można mieć lepiej tutaj. E, kogo bym sobie chciał w sumie zboostować? A może wezmę właśnie jakiegoś tańszego doradcę z tych? O, na przykład roczna redukcja inflacji. O pięćdziesiąt procent tańszy. Weźmiemy sobie. Mm, to była redukcja inflacji, to gdzie to jest?
Kurna, kolejni Swedish Pretendents.
Mm. <laughs> Hmm.
Jak ja ich uwielbiam.
Hmm, stabilność plus jeden.
No
Bardzo ładnie. To, to z jakiej on jest kultury? Romagnam. Mhm, fajna. Fajna kultura. No i jaki mam problem z tymi dyplomatycznymi punktami teraz, z tego co widzę. No, a wy, jakiego byście mi dali tutaj kolesia? Od poprawiania relacji, ale to jest... Tak, to jest stąd. W sumie to tak, to mogę go... Mogę od was wziąć go, albo Missionary Strength, National Unrest, a wy właśnie byście dali tego od polepszenia relacji, więc weźcie go. Improve Relations i to jest tutaj ten gościu. O, i jeszcze się ulepszyły na plus cztery, albo nawet plus pięć.
O, jeden z moich liderów ma o jeden wyższy szok. Bardzo fajnie, kawaleria będzie jeszcze potężniejsza.
No, mam teraz gostka od dyplomacji plus pięć. Jest potężny.
O, to prawda.
Bardzo wspomaga państwo.
Mm.
Mhm. Dobra, słuchaj królu Andrasie, idziesz na abdykację. Idziesz, idziesz na abdykację.
Straszne. Znaczy straszne. Świetne w sumie wiadomości dla pana słyszę.
Dla mnie tak. Teraz trzeba znaleźć jakąś królową w sumie.
Ulaszlo trzeci.
Dokładnie. Ja w ogóle nie mam z panem króla Mar- e, tego. Royal Mariażu z tego co widzę.
Wie pan, że pański następca ma czterdzieści siedem lat?
Wiem.
I jeśli, jeśli pan umrze, Noble from House Czartoryski zostaje władcą.
Tak.
To by było straszne.
Trudno.
Gdzieś czartoryscy.
Trudno.
Bywa.
Jak będzie musiało tak być, to niech tak się stanie. I tak było, i tak to jest lepsza sytuacja niż jakby umarł mój aktualny władca, którym miałem pięćdziesiąt dwa lata.
No rozumiem.
Bo i tak nie było następcy i tak. Więc nie ma się co... A w sumie właśnie wziąłem już tutaj technologię, więc mogę od Konstantynopolu tutaj wziąć korę.
No! Nowy emperor, Jan drugi Hunyad. I ten też nie ma królowej. Hmm. Kto by tu chciał mieć mnie za żonę? Znaczy ojca, kurwa męża. Tfu. Ale jest za to bardzo płodny.
Właśnie widzę.
Mhm.
Więc ma, będzie mógł pan mieć szczęście w przeciwieństwie do mojego, który jest tolerancyjny zaledwie.
Oldenburg, Mecklenburg, Brunszwik. Brunszwik. Brunszwik czy Oldenburg?
Mhm.
Hmm.
Nie wiem, nie wiem.
Oldenburg.
Ja chciałbym, żeby... A czekaj, w sumie twoja... Yy, twoja ta też jest płodna teoretycznie, więc może mi się uda jakiegoś następcę tam wychwycić fajnego.
A nie, oni nie dostali jeszcze żony. Czekaj.
<clears throat> Może coś tam się uda.
No, w końcu dostałem żonę. Hannelore. Świetnie.
Ile mam tutaj na technologii? sześć lat, więc mogę wziąć w sumie tą Tuskan.
Prawowita królowa. Świetnie.
No zrób jakiegoś następcę.
E, jeśli król umrze teraz, nastąpi wojna o sukcesję między Węgrami a Rosją.
<laughs> Nie chcesz mieć wojny z Rosją. Znaczy tobą nie Rosją.
Znaczy tak. Hungary and Russia.
Żyj <laughs> długo. Tak do, tak do stu lata jak będziesz...
Też mam taką nadzieję.
A ja, albo chociaż przynajmniej spłodź następcę i umrzyj. To mi wystarczy.
Tak, potem już nie jesteś potrzebny.
Masz jeszcze szansę. Wbrew pozorom na wiek, który masz, masz szansę.
Znaczy nie, ja się nie boję o swojego, pan też pewnie.
Znaczy ja się bardziej bo...
Znaczy no pan ma taki...
Ja się bardziej boję o dynastię niż to, że mi król umrze.
Tak, bo niestety stracenie tak pięknej nazwy dynastii jest było straszne.
No właśnie. To jest bardzo straszne.
Hmm. No jest tolerancyjny, no ale kurwa, to nie to samo. To nie o to chodzi.
<laughs> Właśnie, no, tolerancji, no, oczywiście pożądana cecha, ale no nie teraz.
Mamy rzeczy ważne i ważniejsze na głowie.
Dokładnie.
Na przykład przetrwanie tego państwa.
To jest bardzo ważne. Ja się boję, że usłyszę takie brzdęk i umarł król.
Niech żyje król, tylko nie taki król, jaki król powinien być.
A no właśnie, no właśnie, to mi nie pasuje troszkę.
<clears throat> Tutaj widzę wojna o sukcesję jakaś w Szwecji znów.
Nie, nawet tam nie patrzę, proszę pana.
Weź może uwolnij tego wasala, bo aż szkoda patrzeć.
Znaczy mógłbym zrobić, anektować ich mógłbym. Hmm.
Albo nie wiem, zabierz może im te terytoria cokolwiek, bo aż szkoda mi patrzeć na to, co tam się dzieje.
Dobra, marchią ich chyba zrobię. W sumie anektować takie wielkie terytoria ciężko będzie mi nimi zarządzać, więc niech staną się moją marchią.
Tak szczerze, możesz im zawsze dać jakieś donacje pieniążkowe.
Znaczy no stali się margrabiami teraz, więc no będzie im troszkę łatwiej.
Mhm. No rozumiem.
No ale nadal. No do kurwy. Co to ma być za państwo?
Co?
No, no ja żądałem tutaj potężnej Szwecji, a to no co to, to jest?
No takie <laughs> nie wiadomo co.
Nawet wysłałem im teraz dwieście dukatów. Zróbcie coś z tym.
O właśnie, jak ja bym wysłał papieżowi na przykład.
R pięć pięć cztery.
Wow.
Viatus Hunyadi. No jestem aż dumny z króla.
No jesteś dumny?
On debil, ale Her już nie debil.
Dobra, wyślemy papieżowi gifta.
No normalnie. Za piętnaście lat to myślę, że nastąpi abdykacja zero dwa pięć na miejsce pięć pięć cztery, bo tak trochę upgrade będzie.
Też tak sądzę. Widzę, że papież nie pierdzieli się z tym, jak wysłałem pieniążki i nic z tym nie robi.
No ale najpierw... Znaczy Szwecja też nic jeszcze z tym nie zrobiła, oprócz chyba zbudowania statków, więc...
A nie, coś się zaczęło. Coś się robi, robi się...
Yy, wyśle mi pan sto pięćdziesiąt dukatów?
Oczywiście, mam dziewięć tysięcy.
Aha.
Bo ja nie wydawałem nic z tego, co zdobyłem.
A ja już wydałem właśnie. Ale poszło to w dobrym kierunku. Za chwilę skończy się budować pełno manufaktur.
O, właśnie, mogę teraz kolejne rzeczy budować. Dobra, to zmienia postać rzeczy.
Czas stracić pieniądze.
siedem tysięcy. <laughs> Już. O, lepsze te handlowe spoty.
Hmm.
cztery tysiące. I może ulepszymy tutaj jakieś forciki. Na pewno sobie ulepszę ten. Będę na pewno chciał ulepszyć ten przy... Przy czym? Przy Raguzie. Nie podoba mi się to, że...
Hmm, co ja bym chciał od papieża?
Nie podoba mi się to, że nadal nie ma żadnego komunikatu.
Legitymacja roczna przydałaby mi się.
W sumie też bym mógł coś wziąć, ale na razie mam mało punkcików. Mało punkcików od papieża.
No rozumiem.
Tutaj może jakąś dotację damy, żeby były lepsze modyfikatory.
Oczywiście.
Tutaj też. <clears throat> Słuchaj, królu. Cesarzu.
Bo se pogadamy.
No właśnie, jak z nim pogadam, to umrze. <laughs> O, nie mogę z nim gadać, bo jak umrze, to nie będzie kolorowo.
Teraz fińscy rebelianci.
Mogę tam pójść? Ja w sumie mam flotę.
Ja to bym zostawił taki, taką armijkę bezpieczeństwa tak zwaną. Dobra. Jaką mam agresywną ekspansję? No już spada troszkę.
Nie ma tak łatwo. Wiem, że szlachta mnie nienawidzi, a teraz jeszcze ściąłem ich największych przedstawicieli, bo okazało się, że spiskują. No ale bez przesady, no. Ja im nic dobrego nie zapewnię.
Na kolejna technologia wojskowa.
W sumie gówno mnie obchodzi, co się będzie działo w Szwecji. Niech se radzą sami. Chuj.
Czasem trzeba działać radykalnie.
Odcinam pępowinę, koniec tego dobrego.
<laughs> Odcinamy pępowinę, tak?
Tak. Jak sobie dadzą radę, to będzie dobrze.
Rozumiem.
Jak nie, no to sorry.
W sumie mają pieniądze, więc mogą sobie zrobić. Przecież oni mają dwadzieścia tysięcy jednostek, czemu oni nic nie robią?
No właśnie nie wiem. Kompletnie nie rozumiem ich jako wasala.
Może ustaw tam jakiś priorytet na atak czy coś. Tam możesz ustawić sobie.
Aj. Czekaj. Co oni tam mają? Róbcie to bez priorytetu, ważne, żebyście coś robili. A, i w Meklemburgii w tej chwili zasiada Hunyadi.
Eee...
Władysław piąty.
Hmm. Dlaczego?
Albo ja tak powiedziałem.
A, a, bo to jest twój wasal, dobra.
Tak.
Myślałem, że...
To jeszcze nie tak fajnie, że sami się zmieniają.
Myślałem, że się sam zmienił. Mówię, o, ale fajnie. A to wiesz co, to w Memmingerze też zasiądzie sobie Hunyadi. Teraz gdzie jest Memminger? Mm, nie. A, tu jest. O, to jest moja armia. A no tak, nie przetransportuję jej nigdzie.
O Boże, ma pan jeszcze z pięćset dukatów?
Mam.
To wyślij.
Już wysyłam. Już wysłane.
Bo to by było straszne, jakbym stracił dwanaście procent armii profesjonalizmu.
No fakt, to może być smutne wtedy troszkę. O, proszę, Hunyadi. W ogóle oni dostają dotacje od... W ogóle mój wasal dostaje subsydia od Osmanów i od Austrii. Hmm, fajnie, podoba mi się.
Nie rozumiem tego, ale uznam, że tak można.
Tak, nie rozumiem, ale podoba mi się nawet.
Ciekawe po co im te... Hmm, już nie mam jakich tu bonusów tak naprawdę brać z tych, tej ery, bo takie wszystkie mech się robią dla mnie.
No ja rozumiem.
Dobra, weźmy to.
Wezmę kolejny Royal Marriage. Może jakaś szansa na nowego następcę będzie. Trzeba dużo nowych tych wziąć. Royal Mariaży. O, z Francją też weźmiemy.
A mnie ta szlachta nie lubi.
O, tutaj z Aragonem.
A Sejm dopiero za pięć lat.
O, z Wielką Brytanią też warto.
E,
No, Janek już. Dawaj.
z Danią też w sumie. Dlaczego by nie?
To co? Czy ja dobrze przeczytałem?
To.
On Monarch Dech, wojna sukcesyjna pomiędzy Commonwealthem and Russia. U ciebie.
No jak mój król umrze.
Halo? Tak, to wtedy będę wojna o sukcesję między mną a Rosją.
No tak, no to ja ci to mówiłem na początku odcineczka.
Aha, ja, ja, ja słyszałem, że jacyś czartoryscy będą wchodzić na to.
A nie, nie, nie. <laughs> Znaczy, jak umrze król... Nie, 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 to tak nie działa.
Aha, to, to, to,
Jakby był następca, to tak, ale, ale tak to nie. Tak, zwiększyłem swoje szanse o pięćdziesiąt pięć procent.
to może być nadal za mało, proszę pana.
Spodziewałem się. Dobra, wezmę wszystkie Royal Mariaże, jakie mam dostępne. Nieważne, czy umrę z powodu braku punktów, czy nie. Mam mieć pięćdziesiąt tysięcy Royal Mariaży. Dzięki temu król ma żyć. O, zbe-, a,
Państwo przede wszystkim ma żyć.
o, Brytania. Witamy. O, Narawa.
Nawet
Witam.
witam, zawsze panów lubiłem.
Dokładnie. Kto tu jeszcze by chciał? E, tutaj nic nie widzę. Tutaj też nic nie widzę. Tutaj te mniejsze państewka zostały teraz. Kto tu mamy? O, Ulm. No Ulm to zawsze wita, witam. Z otwartymi ramionami.
No, dokładnie.
E, nie wiem nawet, co to jest za kraj. Ale spada mi legitymizacja, ale warto. Warto będzie. O, wasalem i z Oldenburgiem. Wszystkie Royal Mariaże, jakie mogłem zrobić, zrobiłem. Mam aktualnie plus sto procent. No musi mieć następcę. <laughs> No on ma plus sto procent. Mam miesięcznie minus pięć punktów.
No jakby... <laughs> Proszę pana, podoba mi się, że jak patrzę na pańskie Royal Mariaże, to widzę cały świat i takie hmm.
<laughs>
W połowie miejsca jest w ogóle, że jak ten król umrze, to jest Hunyadi jakiś na tronie, więc fajnie.
A, no to w sumie akurat to mi się podoba.
Akurat właśnie mówię, akurat to, to panu wyszło.
To mi wyszło. No jakby tak cała... To by było najsmutniejsze, jakby wiesz, cały świat... Oj, no i jest następca.
Jest następca.
Jest następca.
O, Karol cztery jeden cztery. Bardzo ładnie.
To dobrze, bo te...
Dyplomata chuj, ale przynajmniej reszta.
<laughs> Ale spokojnie, spokojnie. Może być.
Patrząc na to, co mogło być, a co jest, no to jest doskonale.
Mógł zawsze być z, z Podola, bo ma z Podola ten król. A nie, teraz jest inny. A nie, to jest z Podola, tak, bo to jest jak królowa tylko tutaj. No, to teraz. Usuń.
<laughs>
<laughs> No przynajmniej dwa muszę usunąć, żeby mieć chociaż na zero. Te punkciki dyplomatyczne. Kim ja tam miałem jeszcze? Z wami? Nie, nie miałem z wami. Z kim ja miałem? O, z wami. Usuń. I tak, żeby mieć do zera, to jeszcze z kim ja tam miałem? E, break. Z nimi, z nimi bym raczej nie chciał, ale z wami break. O, bardzo ładnie. Marszałek się cieszy teraz.
Mm, doskonale.
No a w ogóle jak tam nasza agresywna ekspansja? Moja już wygląda na takim ładnym poziomie. No już tak nie jest ani brzydko, ani ładnie.
Oczywiście.
Następca jest. Więc o tyle dobrze. Konstantynopol, no tutaj widzę, że będzie ciężko go skonwertować, ale powinno się udać.
Jestem trochę zły na tą szlachtę, bo plus siedem i pół procent Land Maintenance Modifier mnie boli bardzo. Bo, bo smutny jestem, że mi nie, nie popiera mnie całe państwo.
O, nawet dostaje miesięcznie plus jeden. Mając doradcę plus pięć.
Mm. O, nowy level profesjonalizmu w mojej armii.
Fajnie. O, bardzo ładnie.
Już jestem na sześćdziesięciu procentach.
I nareszcie mogę wziąć kolejną e, kolejną ideę e, wojskową. I teraz mam poprawiony manewr.
O, bardzo fajnie.
Plus jeden, bardzo ładnie, właśnie wiem. Właśnie wiem, ale towarzysze, widzę, iż <clears throat> mamy już dwudziestą minutę odcinka, więc no jak na razie będziemy wam dziękować bardzo wszystkim za oglądanie. Oczywiście zapraszamy was do subskrybowania, komentowania, lajkowania. Zapraszamy do klikania w dzwoneczek na moim kanale, żeby wam się, wam się pokazywały oczywiście wszystkie filmy na kanale z naszych serii z Polak Węgier. No i towarzysze co, zapraszamy do następnego odcineczka. Na razie, cześć.
Życzymy dobrego dnia.